Cześć, witamy po krótkiej przerwie. Wracamy z nowym odcinkiem Tech News and Blues. Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak AI wkroczyło szturmem, czy nie, to się okaże, w rolę narzędzi do projektowania. I uwaga, to jesteśmy mniej więcej półtorej roku po premierze czata GPT, a spójrzcie, ile się zmieniło, ile nowych rzeczy wyszło. Ja nazywam się Michał Michalczuk i będę miał dzisiaj okazję porozmawiać z naszymi ekspertami z Synergy Codes, Eweliną Surlej i Pawłem Pychem, brand designerzy z Synergy Codes. Cześć.
Cześć.
Witam serdecznie.
Miło Was widzieć. Słuchajcie, porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak AI wkroczyło w narzędzia do projektowania i wydaje mi się, że jestem dobrą osobą na dobrym miejscu, aby pogadać o tym, bo kompletnie się nie znam na projektowaniu, nie znam się na designie, jestem w tym lewą nogą, a narzędzia, o których dzisiaj pogadamy, takim osobom jak ja, które próbują coś na szybko wytworzyć, mogą się przydać. To jest moja percepcja, chętnie ją zesparuję z tym, co Wy o tym sądzicie i jaka jest Wasza bardziej profesjonalna w tej materii od mojej percepcja na tematy związane z używaniem AI w projektowaniu produktów, chyba głównie cyfrowych. Kiedy możemy użyć i właściwie jakich narzędzi AI przy procesie tworzenia jakiejś usługi?
Ogólnie AI teraz to chyba przy każdym projektowaniu można użyć, ale takim najlepszym przykładem będzie opowiedzenie sobie, jakie narzędzia AI przydadzą się na przykład w projektowaniu strony internetowej, bo przy tym mamy naprawdę dużo etapów, które są przydatne również w innych projektach, na przykład projektowaniu UI i tak dalej, ale tak jak mówię, to projektowanie strony internetowej ma naprawdę dużo etapów i praktycznie na każdy już jakieś narzędzie możemy znaleźć.
Warto może dodać, że w związku z tym, że AI błyskawicznie się rozwija, wiele z tych narzędzi jakby w tym momencie działa tak, jak działa, można ich użyć, ale za miesiąc może się okazać, że będziemy mieli kolejne i kolejne i ten proces może się zmienić. Ale właśnie chcieliśmy przybliżyć takie całe workflow, gdzie na jakim etapie jakiego narzędzia można by użyć. Nie?
Tak, i co realnie działa w tym momencie, bo wiele z tych narzędzi to taka pieśń przyszłości, ale są już takie, które naprawdę już teraz można użyć.
Właśnie to też był mój odbiór, jak się trochę pobawiłem z tym. Ale zacznijmy od początku. Gdzie możemy na dzień dobry włączyć takie narzędzia?
No to jak zaczynamy w ogóle pracę nad jakąkolwiek pracę kreatywną, no to potrzebujemy na początku jakiś research i tutaj mamy oczywiście wszystkim znany chat GPT, o który możemy zapytać o grupę docelową.
O persony. Jakby ChatGPT tak naprawdę w tym momencie, nie wiem, nawet maile pomaga pisać ludziom, czy nie wiem, generować jakieś pomysły. I na każdym etapie można użyć. No wiadomo, że ekspertyza jest tutaj o tyle potrzebna, żeby zweryfikować to, co dostajemy, no bo Nie jest to narzędzie doskonałe i jakby wynik, który przeczytamy, nie możemy brać verbatim, tylko jednak się zastanowić, czy to, co dostaliśmy, jest ok, nie?
Mhm.
Tak, ale to jest super narzędzie, jeśli na przykład mamy klienta, mamy mu zaprojektować stronę internetową, ale ten klient nie ma za bardzo jakichś takich rozbudowanych badań o swojej grupie docelowej, no to możemy podpytać, hej, ci ludzie, z czym się spotykają, co szukają i już ten czat nam sporo wygeneruje informacji.
Mhm.
Czyli po prostu mamy dobrą bazę i punkt wyjścia do dalszego projektowania.
Powiem Wam, że nawet widziałem usługę, która bardzo bezpośrednio to targetuje. Nazywa się to Synthetic Users bodajże. I oni mają taki piękny szyld pod tytułem Users Research Without Users. Czyli mamy syntetycznie wygenerowaną target grupę, z którą możemy zwalidować nasze tezy. Także też brzmi to interesująco. A jakbyśmy szli dalej, bo chciałbym, abyśmy doszli jeszcze w tej rozmowie do tego mitycznego tworzenia stron przez sztuczną inteligencję. Zaraz sobie dojdziemy do tego, czy to jest w ogóle możliwe i czy działa <laughs> przede wszystkim. Ale zanim dojdziemy już do tego finalnego produktu, co jeszcze się dzieje, a gdzie moglibyśmy użyć tych narzędzi?
Tak, to następny etap, jak już mamy jakąś tam wiedzę o grupie docelowej, ale może mamy możliwość skonfrontowania tych naszych różnych inputów też z jakimś zespołem, no to jest takie narzędzie jak FigJam. To jest takie jakby narzędzie AI-owe w Figmie, które trochę jest takim narzędziem warsztatowym, czyli te wszystkie przyklejanie karteczek, zbieranie informacji, takie grupowe interakcje online.
Mhm. To jest taki odpowiednik Miro, jeśli dobrze kojarzę.
Tak. Tu wspominamy o Figmie, bo Figma to jest jakby takim najpopularniejszym chyba obecnie designowym narzędziem. No i oczywiście te wszystkie funkcje AI-owe to są takie, że grupujemy sobie te karteczki albo jakieś podsumowanie nam się generuje.
No, rzeczy, które kiedyś zajmowały długie godziny, czyli czytanie, zbieranie informacji, podsumowywanie, to wszystko AI w tym momencie nam pomaga, nie? Więc przyspiesza bardzo ten proces.
I to już na poziomie FigJam. Widziałem tego zajawkę, że mamy rozrzucone wszędzie sticky notesy i FigJam nam sam je pogrupuje, sam zrobi podsumowanie, czyli to działa sobie wewnątrz tego narzędzia. To też brzmi całkiem, całkiem wygodnie, tak bym powiedział. A słuchajcie, jak robiliście research, wrzuciliście fajny link. Bardzo bezpośrednio się do niego odniosę, bo pobawiłem się z tym narzędziem i jestem ciekaw waszej opinii. Jest to już krok dalej, bo jest to już raczej wygenerowanie mapy strony i gdzieś konkretnych podstron. Narzędzie się nazywa Relume. Poklikałem sobie w to, wpisałem jakiegoś prompta typu ok, czym się zajmuje moja firma, co mniej więcej chciałbym mieć na stronie. Wygenerowało mi to wireframe'y, wygenerowało mi to mapę strony. I pytanie, Czy to się przydaje? Czy byście tego byli skłonni użyć? Czy to jest fajna zabawka, aby ją sprzedać jako, wiecie, vaporware, czyli coś, co ładnie wygląda, ale niekoniecznie działa? Tak z waszej perspektywy.
To znaczy, a propos w ogóle generowania, czy to wireframe'ów, czy nawet już gotowych stron, narzędzi w tym momencie dużo się pojawia, no i większość właśnie wątpliwej jakości jest, trzeba bardzo jej pilnować, no to o tyle to Relume wydaje mi się, że jest jednym z takich ciekawiej zaprojektowanych i przyspiesza naprawdę ten proces.
Tak, zwłaszcza dla projektantów, o których tu jest przede wszystkim mowa. Plusem jest tego, że Relume też ma swoje komponenty, które możemy łatwo kopiować do Webflow, albo z Relume możemy później wygenerować pliki, które właśnie wrzucimy do Figmy i dalej możemy coś z tym zrobić, więc dlatego o tym wspominamy, bo to jest rzeczywiście z tą pracą designera bardzo połączone, bo jest dużo narzędzi, które są po prostu dla takich, powiedzmy, zwykłych użytkowników, którzy w ogóle nie mają o tym pojęcia i po prostu potrzebują jakiejś pomocy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale jeśli chodzi, że to się rzeczywiście przydaje, z mojej perspektywy, oczywiście tam właśnie można wpisać ten prompt, to generuje całą mapę strony, każdą podstronę. W tej podstronie może wygenerować ileś sekcji, już jakieś ma przykładowe komponenty.
Mhm.
Jak nam się coś nie podoba, dany komponent możemy zmienić, możemy dużo przestawiać, więc rzeczywiście bardzo dużo tam rzeczy można już zrobić. Ale jeśli chodzi na przykład o ten pierwszy etap generowania mapy strony, no to szczerze mówiąc, dla mnie to jest ciekawe, żeby sobie zrobić, co on zaproponuje. Pewnie zależy od projektanta, ale ja lubię jednak mieć kontrolę i tę strukturę mieć bardzo przemyślaną pod względem właśnie UX-u, użytkownika i tak dalej, ale to jest właśnie taką dobrą podpowiedzią.
Mhm.
Taki, jak dla mnie, to w tym momencie jest trochę taki element researchu, bo dużo rzeczy tam jeszcze zmieniam, modyfikuję, robię bardziej po swojemu, ale to mi już daje dużo takiego overview, jak w ogóle taka strona mogłaby wyglądać, a już jak wchodzimy w takie szczegóły tych komponentów, no to to już jest super przydatne, bo rzeczywiście to później kopiowanie do Webflow czy do Figmy jest bezproblemowe, można to ostylować i jest super pomocne.
Mhm. Mhm.
No i znowu to jest kolejny przykład, kiedy AI traktujemy jako bazę do czegoś, niekoniecznie jakby wynik od razu kierujemy do następnego etapu, tylko zawsze to trzeba zweryfikować i myślę, że to jest też dosyć ciekawe, że przy tych wszystkich narzędziach AI-owych no ważne jest to doświadczenie i taka kuratela, że tak powiem.
Tak, to doświadczenie jest ważne, bo jednak trzeba wiedzieć, co fajnego z tego powstało, a co trzeba wyrzucić, bo to <laughs> ktoś niedoświadczony może wziąć wszystko jak leci.
Mhm. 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 To jest chyba jakaś taka generalna myśl, jeśli chodzi o to, jak użytkować AI i kiedy ono nam się przydaje. Ja użytkuję narzędzia AI głównie od strony software developmentu, od strony pisania kodu, jakieś narzędzia typu Copilot i tak dalej, albo używam czata GPT do researchu takiego bardzo, bardzo wstępnego różnych rzeczy. I no, tam jest dużo śmiecia, nie? No i moją rolą i moje doświadczenie daje mi możliwość odsiania tego i zweryfikowania, co mi się naprawdę przyda, i to jest tylko baza, czyli tutaj widzę, że jesteśmy on the same page, tak samo tych narzędzi używamy, niezależnie od działki. Czy jest jakiś krok, gdzie mogę użyć tych narzędzi i wziąć, powiedzmy w cudzysłowie, gotowca, czyli ok, jest jakiś etap projektowania, gdzie biorę narzędzie, ono mi coś generuje, ja to mogę wziąć na żywca i wykorzystać dalej.
To chyba właśnie trochę zależy od intencji, jak bardzo projektant chce mieć wpływ na to, co się generuje, <laughs> a jak bardzo jest w stanie odpuścić i po prostu dać co się pojawi. No ale na przykład są takie drobne narzędzia, które już mamy tą stronę, mamy fajną strukturę, komponenty i są te wszystkie takie drobne rzeczy i asety takie brandingowe, które też są, jest dużo narzędzi, które pomagają. No i na przykład do dobierania fontów. Jest takie narzędzie,
No, czy generowanie kolorów marki. No, ale a propos tego narzędzia do fontów, bo ono jest dosyć ciekawe. Może
to jest FontJoy, to tam generuje nam pary fontów. I to jeśli chodzi o projektantów, to jest rzeczywiście bardzo przyspiesza pracę, bo czasami godzinami człowiek siedzi i szuka, które fonty ze sobą współgrają, pasują i co dobrze wygląda, a to jest właśnie narzędzie, które ma po prostu wielką bazę i już wie, które te połączenia i te pary pasują.
No, ale znowu to jest tak, że pierwszy wybór weźmiemy i to nie będzie błąd, czyli te fonty będą pasować, ale rolą designera jest zastanowienie, czy na pewno to jest to i czy nie powinniśmy pójść krok dalej. Znowu to jest baza, nie? Czyli twoje pytanie, czy możemy coś po prostu wziąć i od razu użyć? No to tak, ale czy na pewno?
Słusznie, słusznie. Ja tu jeszcze dorzucę jedno narzędzie z tej samej działeczki. To jest bodajże Page GPT, czyli też coś, co może nam dobrać i wygenerować czcionkę. Przyznam, że pobawiłem się tymi oboma. I tutaj powrócę trochę do mojej perspektywy jako laika z dziedziny projektowania. Z mojej perspektywy to jest narzędzie, którego ja mogę użyć i cokolwiek mi wypluje, ja wizualnie oceniam, że wygląda ok i mogę tego użyć, bo prawdopodobnie nie zrobię tego lepiej. Nie? To jest moja perspektywa, że gdybym odpalał, nie wiem, jakiś mały startup, robił stronę produktu samodzielnie, to prawdopodobnie bym się zatrzymał dokładnie na wyniku, który mi dała ta strona. Także dla mnie osobiście to jest mały game changer, bo jak dobierałem fonty osobiście,
To jest nawet ciężkie dla projektantów, więc to rzeczywiście jest duże ułatwienie.
No trochę typografia, osobny zupełnie dział, który można spędzić lata studiując i Na pewno jest to pomocne narzędzie, ten FontJoy. Tego, o którym ty wspominałeś, akurat nie korzystałem. Nie wiem do końca, jak ono działa, ale no, w tym wypadku AI może być bardzo, bardzo pomocne.
Wspominaliście jeszcze o generowaniu kolorów. Jakbyście mogli tutaj rozwinąć temat, co mamy. I w ogóle, jaki problem to rozwiązuje? O, no, to jest też ciekawe, nie? Wyjdźmy od problemu może.
Tak, no to problem czasami jest, że klient nie ma żadnego inputu, żadnego wsadu o tym, jakie w ogóle chce, żeby jego kolory marki były, bo na przykład w ogóle jeszcze nie ma przygotowanej identyfikacji wizualnej, więc to wszystko wtedy zależy od nas i trzeba to przygotować. A też dobieranie kolorów, tak jak z fontami jest tak samo, też może być bardzo czasochłonne. I to też zależy, jak dużo ktoś potrzebuje kontroli, bo na pewno są designerzy, którzy w ogóle sobie nie wyobrażają, żeby powierzyć te zadanie po prostu jakiemuś AI-owemu <laughs> toolowi. Ale jest takie narzędzie Chroma, które najpierw jak się na niego zalogujemy, to najpierw musimy tam podać chyba z 50 kolorów, które nam się podobają, w sensie nam osobiście, jeśli robimy coś dla siebie albo temu klientowi. I później na tej podstawie są generowane różne pary czy zestawy kolorów, które dobrze współgrają w marce. Już od razu dobre są kontrasty, są przykłady, jak to wygląda na plakatach, jakie są gradienty, więc to rzeczywiście może jakby zaoszczędzić dużo czasu, jeśli chodzi w ogóle o cały research.
To ja dodam jedną rzecz, bo tutaj rzucamy z dużą ilością różnych usług. Jeśli szukacie tych linków, znajdziecie je w opisie nagrania, na pewno się tym podzielimy. Słuchajcie, to idźmy sobie dalej w tym pipeline'ie. Co jeszcze możemy zrobić z użyciem AI, idąc dalej w tym procesie tworzenia strony?
No to chyba tak naprawdę coś, co jest najbardziej popularne wśród wszystkich użytkowników internetu i AI, czyli generowanie obrazów, no w tym wypadku asetów do naszej strony. I tych narzędzi chyba jest najwięcej i najbardziej znane i chyba każdy się tym bawi, to jest Midjourney, który zmienia się no, z dnia na dzień, w sensie, że każda kolejna wersja robi nam no, coraz większe cuda, ale tych narzędzi jest więcej. No, Midjourney to jest taki jakby flagowy przykład, czy tam DALL-E, No, ale mamy też więcej, nie wiem czy...
Mhm.
Tak, bo jakby takich, powiedzmy, jesteśmy ciągle w temacie strony internetowej, no to tam asetów jest bardzo dużo. Są oczywiście statyczne obrazki, no i bach, mamy Midjourney czy jakieś właśnie DALL-E, które już działają i wszyscy używaliśmy, na pewno próbowaliśmy i to rzeczywiście potrafi zrobić świetne efekty.
Mhm.
Dalej, jeśli ktoś chce na przykład coś, co się rusza, jest 3D, no to jest Spline AI.
Mhm.
Bardzo fajny tool, zwłaszcza do stron internetowych, który też już ma funkcję AI-ową, że możemy sobie wypromptować jakąś scenę latających kostek 3D, co chcemy i wrzucić sobie nie wiem, do headera na stronę i jest efekt wow.
Mhm. Mhm.
Są już
Czyli to nam wygeneruje coś, co byśmy, nie wiem, nad czym byśmy siedzieli w Blenderze na przykład.
Dokładnie.
Taki będzie efekt? Dobrze to rozumiem?
Dokładnie. Może nie aż takie skomplikowanie, chociaż jest do 3D jeszcze inne narzędzie.
Wow.
To było chyba Mesh, coś takiego, <laughs> Mesh 3D. Ale w Spline jest jeszcze o tyle fajnie, że one są interaktywne na przykład z kursorem, bo to jest na stronie internetowej, czyli na przykład mamy jakąś tą kostkę 3D, jak na nią najedziemy kursorem, no to ona, nie wiem, wiruje.
Mm.
Więc po prostu taką stronę internetową już możemy naprawdę fajnie zbudować. Możemy na przykład wprowadzić te obrazy w ruch i do tego też jest narzędzie, które ze statycznego obrazka robi coś, co się tak minimalnie rusza.
Mhm.
Wręcz na stronie internetowej jest to jak najbardziej pożądane, bo być może jakieś wielkie wideo może być za bardzo takie rozpraszające, a takie minimalne ruchy to jest właśnie to, czego szukamy zwykle w web designie.
Mhm. Czyli coś, co nie jest wideo, jest takim, nie wiem, krótkim gifem, jakąś taką mikroanimacją, coś takiego?
No a jeszcze chciałem tylko wspomnieć a propos tego narzędzia 3D Spline, że od niedawna też ma integrację z Webflow, czyli kolejne jakby udogodnienie dla designerów i przeskakiwanie między narzędziami.
Mhm. Przepraszam, bo wspomnieliście już parę razy o Webflow. Jakbyście mogli jednym zdaniem powiedzieć, cóż to jest za narzędzie. Ja nie miałem akurat okazji używać.
To jest takie narzędzie, które się mówi projektowanie stron internetowych bez kodowania. Czyli to jest trochę takie coś, co teraz wypiera bardzo mocno WordPressa. Jest bardzo takie przyjemne pod względem UI-owym, użytkowym, no i jest no code.
Mhm.
Oczywiście możemy tam sterować jakimś CSS-em, ale no, bardzo mocno, prężnie się rozwija i właśnie te wszystkie rzeczy, co mówimy, że jest integrowany tu z Figmą, tu z tym Splinem i z Realum, więc jakby to narzędzie bardzo teraz przoduje, jeśli chodzi o web design i tworzenie stron internetowych.
Mhm. Mhm.
Okej. Wow. To brzmi jak wtedy super ekosystem, gdzie te narzędzia potrafią wyeksportować rzeczy, które możemy tam osadzić. Wow, no to brzmi dobrze.
No dokładnie, wręcz aż się nie chce szukać czegoś innego, co nie jest połączone, bo tu jest po prostu już taka wygoda.
Słuchajcie, chciałbym jeszcze o jedną rzecz Was podpytać, dać taką klamrę na naszą rozmowę i na proces projektowania strony. Czy jesteśmy w stanie zaciągnąć AI do roboty przy walidacji tej strony? Czyli zanim ona pójdzie w świat, zanim w ogóle odpalimy testy AB na realnych użytkownikach, czy jesteśmy w stanie jakoś syntetycznymi użytkownikami to sprawdzić?
No tutaj z pomocą samo MIT nam przyszło i stworzyło takie narzędzie Attention Insight i no, tam możemy bardzo dużo rzeczy sprawdzić.
Tak, to jakby jest trochę zastąpieniem badań eye trackingu. Bardzo często, jeśli ktoś porządnie robi stronę internetową, to na końcu robi się eye tracking na użytkownikach albo sprawdza się ten eye tracking, czyli i generuje się taka heatmapa na stronie internetowej, czyli gdzie nasz wzrok najpierw na tej stronie idzie, gdzie się ludzie fokusują. To często nam pomaga stwierdzić, że ej, ludzie na tej stronie zamiast najpierw popatrzeć tu, to kierują wzrok tutaj, bo tutaj jest jakiś, nie wiem, dziwny gif, który jest w ogóle niepotrzebny, więc jakby takie narzędzia są dosyć przydatne, jeśli chodzi o właśnie zweryfikowanie, czy nie popełniliśmy jakiegoś błędu, jeśli chodzi o skupienie uwagi na stronie. No a właśnie to narzędzie AI-owe, jakby ono się właśnie nauczyło już na po prostu jakieś setki badań takiego eye trackingu i podobno jest właśnie, producenci mówią, że to jest bardzo skuteczne, że ma wręcz skuteczność 90 parę procent, więc to są bardzo wysokie deklaracje i nagle trochę bez sensu robi się angażowanie do tego prawdziwych ludzi, którzy właśnie będą na tych badaniach eye trackingu.
Czy z Waszej perspektywy, tak ogólnie jeśli chodzi o narzędzia AI-owe, jak chyba już wiem, jak Wy ich używacie, a czego się spodziewacie po nich, nie wiem, w najbliższej przyszłości? Czy one faktycznie zrobią za nas całą robotę i wygenerują stronę i będzie można pójść na CS-a o 16? Czy to będzie dalej budowanie takiej bazy do researchu i jakiejś takiej wstępnej idei, którą potem my musimy jako już interfejs białkowy wypolerować, aby wypuścić?
No, to jest trochę pytanie na osobną rozmowę nawet, pewnie dwugodzinną, jak nie dłuższą.
To prawda, to prawda.
To, co trochę na początku też mówiłem, że to, co teraz mówimy, może się za miesiąc okazać, że mamy nowe narzędzia jeszcze bardziej rozbudowane i to jest taka no, pieśń przyszłości. I no, wśród designerów debata jest ogromna, jak tego używać, jak do tego podchodzić, czy to jest nam pomocne, czy wręcz zabierze nam pracę. No, jedno jest pewne, jest z nami, musimy się do tego przyzwyczaić i nauczyć się tego używać, jakby nie wyglądało, więc na pewno nie ma co panikować, tylko no, trochę no, dostosować się.
Tak, to ja jeszcze powiem, że prawdopodobnie w przyszłości za parę lat to rzeczywiście, jeśli chodzi zwłaszcza o projektowanie stron internetowych, to już rzeczywiście zrobi większą część za nas, ale tak jak w innych działkach, gdzie jest AI, zawsze będzie potrzebny ten czynnik ludzki, który będzie to opiekował, patrzył, co z tego wychodzi, poprawiał, nakierowywał to AI, żeby ej, wróci, coś tu zrób, zmień, więc to będzie bardziej taka trochę rola administracyjna bardziej w przyszłości, <laughs> jeśli chodzi o projektantów.
To jest dobre, dobre podsumowanie. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za to. Ze mną była Ewelina Surlej i Paweł Pych, brand designerzy z Synergy Codes. Bardzo dziękuję. Ja tylko rzucę jeszcze na zakończenie, że to jest jeden z trzech odcinków, które nagrywamy wspólnie z Synergy Codes, także będziemy mówić więcej o designie, o AI. Do usłyszenia. Dziękuję Wam bardzo raz jeszcze.
Dzięki bardzo.